Jesteśmy firmą e, rodzinną, prowadzimy z mężem wspólnie nasze salony. E, Z optyką związani jesteśmy od dwudziestu lat. Dzięki temu doświadczeniu możemy zaoferować e, profesjonalne usługi. E, W naszych salonach wykonujemy kompleksowo wszystkie usługi, począwszy od badania, które przeprowadzamy w gabinecie, który jest dość dobrze wyposażony. Mamy do zaoferowania też szeroką gamę opraw okularowych. Na każdą kieszeń, dla każdego. Każdy znajdzie coś dla siebie. Od bardzo modowych y, trendów po klasyczne formy. Każdy, kto ma problem z wyborem okularów, na pewno znajdzie coś dla siebie. Naszym celem jest to, by każdy z naszego salonu wyszedł zadowolony. Wszystkie nasze zakłady otwarte są od poniedziałku do soboty, w dni powszednie od dziewiątej do siedemnastej, w sobotę od dziewiątej do trzynastej.